Siema, siema, witajcie w nowym odcinku. No i ze mną jest mój brat. Elo! Siema. Dobra. Będziemy w tym odcinku, będzie taka arena i będzie wiele wyzwań. Teraz akurat będę musiał ich El Primo wypchać innymi. Oni biorą dowolnych zadmierzy, a ja tym gadżetem El Primo muszę ich wypchać z mapy. No i no. Lecimy. Ale nie możecie mnie bić. Nie możemy siebie bić.
Showtime.
Nie możemy siebie bić, Pola. Nie możemy! To jest zakazane w rundzie. Ej, to jest zakazane w rundzie! Ej, dodać do tej mapy Power Cube? Nie, no dobra, to było akurat dla żartów, ale teraz będzie, że nie możemy się bić. Dobra? Nie. Nie możecie się bić. Nie możemy się bić. Nie możemy się bić. Pamiętajcie. Ty, Max, mnie nie możesz bić, ty też nie, mnie nie możesz bić, okej? Ja też was nie mogę bić. Max, nie bij mnie.
El Primo is here.
Dobra, lecimy. Lecimy.
I am a creature of the night.
Dobra.
Sin dolor no hay gloria.
Ej! A! Ja! Nie mam neta, no! Ja! Nie mam neta.
The show must go on.
Nie! Start! Nie może... Bicie jest zakazane. Ej!
Sin dolor no hay gloria.
<laughs> Ale nie możecie mnie zabić. Możecie mnie lekko bić, ale... Nie możecie mnie zabić.
The show must go on.
No właśnie. No właśnie. Możecie mnie bić, tylko nie możecie mnie zabić. Ale nie możecie mnie zabić, jak mnie zabijecie, to przegrywacie. Ja nawet gadżetu nie mam. I chodźcie tutaj. Chodźcie, proszę! I dobra? I dzięki w sumie. No ej!
Face of Fury!
Wiem. Nie, nie możesz mnie bić. Możesz mnie bić, tylko nie możesz mnie zabić. Wiem.
Dobra. Nie!
Punch on punch! Adios, amigo!
Wygraliście. Nie, dobra. Team. No dobra, zabijcie się razem i gramy kolejną rundkę. Dobra, już przedstawiam, co to jest. Wszyscy biorą tika i musimy się tikami zabić.
Te koty przeszkadzały.
Będziemy musieli się zabić teraz tikami. Bierzcie tika wszyscy. No tak.
Czyli teraz się nie kupujemy.
Nie, nie możecie. W sumie i tak byście musieli w tamtej rundzie się zateamować. Nie wiem, nie wiem.
No dobra, gramy.
Każdy bierze tika. Tylko niech nie oszukuje, że nie, nie wiem. Yy, dwie osoby biorą tika, a na przykład ty bierzesz Edgara. Ale jak weźmiesz kogoś innego, to od nowa. Wziąłeś Edgara? Nie, tika. Już nie przestraszyłeś. Dobra. Już lecimy. Nie, nie! Stop it! Stop it! Aha. Dobra. Dobra. A, a. Jest to słaby. Aj, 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 aj. Dobra, oglądam ich. Dobra. No, ja mam chyba nadzieję, że moja kuzynka wygra. Ten tik krab. Ten sam skina kraba. Ja tak myślę. No i no. Nie, bo lepiej już idzie. Dobra, kto wygra? Otóż... Nie wiem. No, chyba mój brat. Nie wiem szczerze. Dobra, mój brat wygrał. Dobra. Y teraz bawimy się w berka.
Jak musimy się...
No, ja po prostu... Tak. Każdy bierze Mortisa.
I believe you got pwned.
I się, i się zabijamy, okej?
I nie, czekajcie, sorry. Miałem wybrać to w ogóle, co to jest. Z czaszkami? Tak, z czaszkami. Tylko boty włączyć trzeba. Tak. Ale ja nie będę ich w... wyłączę ja. Nie mówiłem, że trzeba je włączyć. Nie mówiłam. Dobra. Nie popisuj się. Gramy. Rel. Dobra. Trzeba się złapać. Ja was gonię. Jestem, jestem berkiem. Ja jestem berkiem.
Mortis, bringer of doom.
Dobra. Tak.
Slice and dice.
W sensie, jak nie chcecie, to nie musicie. Witaj! O! Myślałam, że to zrobicie. O, dobra.
Dash and destroy.
Złapany, złapany! Tak. Tak! Teraz musisz mi się dać czynić honory. No tak! Dobra, ty, Max po prostu odpadł.
Mortis the mortal.
Zabiłeś Berka. Dobra, teraz Max jest Berkiem. Dobra, tylko ja was będę oglądać. Ajajaj, no jak to już? Dobra. <laughs> Hej, ja, ja oglądam mojego brata.
I am a creature of the night.
Jak ktoś mnie pokona. No ale tak naprawdę nie można się zabijać, ale jak, jak ktoś mnie zabija dla żartów, po prostu, jakoś głupio mnie zabija, no to on jest berkiem. Ale pamiętajcie, że nie możecie mnie bić. Dobra? No dobra. Y. Ej, wy zaraz tą całą mapę wyczyścicie dosłownie. Dobra. Wy zaraz wyczyścicie tą całą mapkę.
Gloom and doom.
Dobra. Y. Nie, od początku ja gonię. Chyba że ty chcesz być. No dobra. I widzowie, musimy uciekać przed moim bratem. Tutaj i... Hmm. Dobra, gramy. No dobra, można brać kogo się chce. Ja nie zabraniam. Tak.
I am a creature of the night.
Tak. Tylko że jak mnie Ma- Max zabije, to ja jestem Berkiem. Bo trzeba się zabić. <laughs> Przecież jak ja złapię na przykład, jak jestem Berkiem i złapię kogoś, to już muszą się dać pokonać.
Destroy.
Dobra, jestem. Ja jestem.
Meet again.
<laughs> I co to było? Co to było? Oglądamy. Dobra. To wygra? Dobra, teraz ja jestem Berkiem, załóżmy. No dobra. Dobra, teraz trzeba się zabić Finksami. Bo Finksa nie jest łatwo opanować. Tak, to jest ta arena. Ale jak ktoś kogoś nie ma na arenie, to ma specjalną dróżkę, żeby do niej wejść. Dobra. Gdzie jest nasz Finksik? Tutaj.
The mask hides the predator within.
No i gramy. Kulisa światowa. Nie no. Nie, nie wiem, czemu to dziwnie powiedziałem jakoś. Dobra, ale lecimy.
Chaos whispers.
Nie.
Our fates are sealed.
Ty? Ty?
ايه النحس ده؟
Nie bij mnie! Nie można!
مياو. ده موتني.
Przegrałaś. Właśnie. Dobra, wszyscy muszą się zabić. Ktoś musi teraz się zabić. No. Ale ktoś musi się dać zabić, bo ona oszukała. W sensie nie, bo zrobiła taki żarcik, ja nie mam nic jej przeciwko. No ale dobra. Co to było? I co to było? Dobra, ale dopiero jak będzie trzy osoby na mapie i jak powiem start, to teraz możemy, okej? I nie oszukuj więcej. Wiem. Grajcie. Dobra? Yy, lecimy. Poczekajcie na mnie jeszcze.
I am feline feisty.
Czemu ty masz Mandy? Mieliśmy Finksa.
No, no. Dobra, będziesz mieli dla odróżnienia. Oj. Nie, nie, nie! Oj, co to było? Nie no, dobra. Y teraz. I dobra, widzowie, teraz wymyśliliśmy, że musimy się zabić y, bólami. Ten kto, ten, kto jest lepszy, to jest lepszy.
Proszę.
Dobra, będziemy grać na tej krzakowej mapie, to jest dosłownie cały krzak. Potem jeszcze na tej krzakowej mapie. Siema. Nie, czemu ja jestem na otwartym? Czemu ja nie jestem w krzaczkach? Ej, dobra, teraz nikt siebie nie widzi. Chyba. Dobra, jak już to widziałam. Mam mojego kuzynka. Już, już. Co? Team na pole? Co? Dobra. Miejmy nadzieję, że to wygramy. Jest dobra. Dobra. Jest wielkie starcie. Trzeba to wygrać, widzowie. Dobra. Teraz ja na kogo? A, dobra. Na moje, ja na mojego brata. Dobra. O nie! Mój eksperka, ajajaj, no. Dobra, każdy bierze Broka na krzaczkowej mapie. Będziemy musieli się zabić Brokiem. To już będzie ostatnie wyzwanie. Dobra. Jeszcze trzeba skończyć to wyzwanie i już. Ejrel. No. Jeszcze mordo. Team, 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 team.
Time to move to the boombox groove. For real?
Oj! Aj, aj, aj.
Oh, I was lagging.
Aj, aj, aj. Widzowie. Dobra? Kto wygra? A, mój brat wygrał. To by było na tyle, widzowie, na ten odcinek, więc no bye bye!